Drodzy ósmoklasiści, ponad połowa waszego dotychczasowego życia jest związana ze szkołą. Przekroczyliście szkolne progi drugiego września dwa tysiące trzynastego roku. Był to wasz pierwszy krok w podróży, która z czasem zaprowadzi was w dorosłe życie. Życie na własny rachunek.
Z sercem pełnym obaw i oczami lśniącymi od łez, z trudem rozstawaliście się z rodzicami. Bardzo szybko okazało się jednak, że chodzenie do szkoły ma swoje dobre strony. Można tu było wesoło bawić się w grupy koleżanek i kolegów. To właśnie w szkole rodziły się pierwsze przyjaźnie i sympatie. Niektóre z nich przetrwały próbę czasu i towarzyszą wam nadal.
Szybko uczyliście się czytać i pisać. Wielkim przeżyciem było dla was ślubowanie klasy pierwszej i pasowanie na ucznia. Zaczęliście korzystać z biblioteki. Możliwość samodzielnego czytania książek otworzyła przed wami nowy, kolorowy świat. A oto pierwsze klasy wspomnienia.
Klasa pierwsza.
Tornister ma postrzępiony, a w nim zeszyt zatłuszczony. Wszystkie kredki połamane, wszystkie książki zabazgrane. Palce całe w atramencie, dziura w spodniach i napięcie. Czy to uczeń pierwszej B? Nie, to niechluj z pierwszej C.
Klasa druga to dla wielu wspomnienia związane z pierwszą komunią świętą. Pierwszy w życiu egzamin, pierwszy garnitur, pierwsza suknia jak marzenie. A to druga już klasa. Czy pamiętacie?
Ona wśród uczniów się wyróżnia tym, że do szkoły się spóźniała.
Kiedy się do szkoły spóźniam, każą mi się wstydzić, a że pierwsza wciąż wychodzę, tego nikt nie widzi.
W klasie trzeciej czuliście się już bardzo swobodnie. Poznaliście przecież wiele tajników szkolnego życia. Jako wasi młodsi koledzy patrzyliśmy na was z podziwem i zazdrością. Niestety, nie zawsze tak bywało. A oto dlaczego.
Ćwiczenia na lekcjach piszę z wielką biedą, za to na parkanach chętnie mażę kredą. No cóż, zwyczaj brzydki, wiecie przecież sami. To pismo, choć białe, bardzo twórce plami.
Klasa czwarta to początek kolejnego etapu edukacyjnego. Panią, która uczyła was dotychczas wszystkiego, zastąpili nauczyciele różnych przedmiotów. Byliście już jednak doświadczonymi uczniami i szybko dostosowaliście się do nowych wymagań. A jak to wyglądało w szkole?
Dobrym jest kolegą Adaś, znakomicie podpowiada. Siedzę razem z tym Adasiem drugi rok w tej samej klasie. Na każde pytanie odpowiem, gdy mi kolega podpowie.
W klasie piątej zazdrościliście szóstoklasistom. Poza tym chyba nic szczególnego. No może trochę więcej nauki.
Trzy razy pomyśl, potem zrób, a czyn wyda owoce. Nie będzie tylko próbą prób. Trzy razy pomyśl, potem zrób, dobrze się przedtem w sobie skup. Zbierz siły swe i moce, trzy razy pomyśl, potem zrób, a wyda czyn owoce.
W klasie szóstej nie musicie zdawać egzaminu, ponieważ będziecie w tej szkole jeszcze kolejne lata.
Sprawdzian za sprawdzianem, za sprawdzianem sprawdzian, a za tym sprawdzianem jeszcze jeden sprawdzian. Święty Panie, Ty widzisz z wysokiego nieba, ile się nad tym polskim umordować trzeba?
W klasie siódmej, ale wy byliście biedni. Dorzucono wam tyle nowych przedmiotów, że nie można było tego opanować. Pomogła wam wtedy pandemia.
Ania, Ania, jesteś? Proszę panią, znowu zacina mi się internet. Wyrzuciło mnie. Na szczęście jakoś się udało.
Klasa ósma zaskoczyła was ogromem wiedzy i umiejętności, które trzeba było zdobyć. W drugim półroczu zmobilizowaliście się jednak, aby zarówno egzamin, jak i świadectwo ukończenia szkoły podstawowej było jak najlepsze. Bywało, że chcieliście podkreślić swoją dorosłość. Niestety, nie zawsze było to miłe i uprzejme.
Proszę pani, ja się bardzo dziwię. Ja te dwóje mam niesprawiedliwie. Ja umiałam i mówiąc ściśle. Ja te dwóje mam za to, że myślę. A najwięcej, proszę pani, myślę w klasie. Myślę, ile będzie jeszcze klasówek. Myślę, ile mogłabym jeszcze zjeść czekoladek. Ile myśli mi chodzi po głowie. Ile minut jest jeszcze do dzwonka. Myślę i myślę. Napisałam klasówka i dalej ani słówka. Więc jeżeli uchodzę za lenia, to na skutek myślenia.
Turn around. Look at what you see in her face, the mirror of your dream. Make believe I'm everywhere. I'm hidden in the light. Written on the pages is the answer to a never-ending story.
Jestem
Załamany. Tyle lat nauki, a w waszych głowach pustka. Wam nie pomoże i program naprawczy. To jest wielki problem, problem wychowawczy. Może coś zmieni na progu wakacji ostatnia próba, próba integracji. Sprawdzamy, czy po tylu latach naprawdę się znamy. O kim mowa, kto wie, ręka w górze gotowa. Przeoczyć go zadanie nieproste, góruje i głosem, i wzrostem.
Marcin!
Honorowa autentycznie i zdolności ma plastyczne.
Martyna.
Na pytanie, czy Natkę zacznie, odpowiada, już jestem w trakcie.
Mateusz.
Potrafi tu i ówdzie wetknąć nos, by zbadać populację os.
Staszek.
Jest ruchliwa i wesoła, tańczy z nią cała szkoła.
Iga.
Przyszły las sprawił, że się pęcherzy nabawił.
Olek.
Wciąż powtarza pytanie nudne, proszę pani, czy źle są trudne?
Olek.
Wie, gdzie Oslo, Oslo i poluszki, lubi internetowe pogaduszki.
Janek.
Choć na koleżanki częściej spoziera, woli się przysiąść do komputera.
Szymon.
Na boisku ten kolega szybciej niż do tablicy biega.
Maciek.
Gdyby gry komputerowe były w planie, to szkołę zamieniłby w swe mieszkanie.
Dawid.
Każdą imprezę poprowadzi, tremą nigdy się nie zdradzi.
Amelia.
Czy to polski, czy wychowanie fizyczne, milczenie to jego zagranie taktyczne.
Wiktor.
Spotkanie z drzewem gotowe, w jej wykonaniu zwykle czołowe.
Cyprian.
No, no, aż trudno uwierzyć, znacie się jak należy. Wystarczy. Wasza spostrzegawczość jest godna sokoła. Oj, wryła się wam w pamięć ta szkoła. Do ostatniego dzwonka pozostała już tylko chwila.
Dlaczego przypominamy to wszystko? Otóż wraz z przekroczeniem progów szkół średnich zamknie się za wami pewien okres życia. Okres najpiękniejszy i jeszcze beztroski. Czas dzieciństwa.
Pamiętajmy, że szkoła to nie tylko budynek, ławki, krzesła, tablice, sala gimnastyczna, biblioteka. Szkoła to przede wszystkim uczniowie, nauczyciele, pracownicy administracji. To oni wszyscy i każdy z osobna tworzą niepowtarzalny klimat szkoły. Każda szkoła jest inna, jedyna w swoim rodzaju, specyficzna. Każdy z Was współtworzył naszą szkołę. Sprawiał, że jest ona właśnie taka, a nie inna. Każdy z Was zostawia tu kawałek siebie.
Ale jednocześnie ta szkoła wpływa na wasze myśli, charaktery, uczucia. I w tym sensie każdy z was kawałek tej jedynej w swoim rodzaju szkoły, naszej szkoły, zabiera ze sobą na całe życie. Nie mówimy wam żegnajcie, mówimy wam
Do widzenia!
Nikt wam nie powie wracaj, mówią wam już dorosłeś. Przed wami miłość i praca i całe życie nieproste. Jesteś siostrą i bratem, idziecie w nadziei szlak. Jesteś dorosły zatem, ruszaj, przyszedł twój czas. Daleka droga, przyjacielu, daleka droga. Rusza was wielu ku swoim celom na własnych nogach. Wszystkiego was nie nauczy starszych przestroga. Będziecie błądzić, będziecie kluczyć, daleka droga.
Droga dyrekcjo, kochani nauczyciele. W tym uroczystym dniu w imieniu uczniów klas ósmych chciałam Wam serdecznie podziękować za trud, opiekę i przekazaną wiedzę. Spędziliśmy tutaj razem z Wami i naszymi młodszymi kolegami kilka lat. Były to lata pracy, ale i czasy zabawy, radości, zawiązywania przyjaźni i sympatii. Chwilami było ciężko, lecz taki jest los ucznia. I zdajemy sobie sprawę, że trud podjęty przez Was, drodzy nauczyciele, miał jeden cel. Wyposażenie nas w taką wiedzę i takie umiejętności, które pozwolą nam łatwiej wkroczyć w nowy, bardziej dorosły etap życia. Rozejdziemy się wkrótce, każdy w inną stronę. Wybraliśmy nowe szkoły, wejdziemy w nowe środowiska. Cieszymy się z tego, ale wiemy, że długo jeszcze będziemy wspomnieniami wracać do naszego Korczaka. Że przez wiele miesięcy życie będzie nam udowadniać, iż łatwiej i przyjemniej było nam w dobrze znanych miejscach. Postaramy się spełnić nadzieje pokładane w nas przez rodziców i przez nauczycieli. Chcemy stać się wartościowymi i dobrymi ludźmi. I wiemy, że będzie to także zasługą waszą, drodzy nauczyciele. Jeszcze raz dziękujemy dyrekcji, wychowawcom, nauczycielom i wszystkim pracownikom szkoły. W chwili, kiedy najtrudniej o słowa, najlepiej odwołać się do poezji. A kiedy przychodzi czas rozstania, nie zawsze umiesz godnie stawić mu czoła. Zanurzony w smutku, rozstajesz się z ludźmi, których kochałeś. Nie trwaj w nim bezustannie. Rozstania mają miejsce w twoim życiu. Są jednak chwilą, z którą musimy się rozstać, tak jak przyroda rozstaje się z jesienią, aby kiedyś znów powitać wiosnę. Koleżanki i koledzy, oto dziś zyskujemy miano absolwentów Szkoły Podstawowej numer czterdzieści pięć imienia Janusza Korczaka w Sosnowcu. Otrzymaliśmy wykształcenie podstawowe oraz wiedzę niezbędną do rozpoczęcia kolejnego etapu edukacji. Są to klucze otwierające nam wszystkie możliwe drzwi rozwoju. Życzę nam, aby każdy odnalazł swój cel i zrealizował swoje marzenia. To było dobre osiem lat naszego życia. Dziękuję Wam za wszystkie przeżyte wspólnie chwile. Będę często do nich wracać w moich wspomnieniach. Dziękuję także za Wasze szczere wyznania, które stały się inspiracją do napisania tej przemowy.
Turn around, look at what you see in her face, the mirror of your dream.
Make believe I'm everywhere, I'm hidden in the light, written on the pages is the answer to a never-ending
story. Reach the stars, fly a fantasy, dream a dream, and what you see will be.
Rhymes that keep their secrets will unfold behind the clouds, and there upon the rainbow is the answer to a never-ending story.
Show no fear, for she may fade away in your hands, the birth of a new day.
Rhymes that keep their secrets will unfold behind the clouds, and there upon the rainbow.
White shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes, creeping around like no one knows. Think you're so criminal.
criminal. Bruises on both my knees for you. Don't say thank you. Oh, please, I do what I want when I'm wanting to. My soul, so cynical.